Witam, proszę Państwa. Ja znajduję się na schodach, a cały piłkarski świat na mundialu w Katarze. Pierwszy półfinał. Argentyna, Chorwacja. To będą piłkarskie schody dla popularnych Albicelestes. I mimo że spotkanie odbywa się na Lusail, to piłkarze Argentyny będą się czuli, jakby byli w Motowu. W uroczym miasteczku na półwyspie Istria w Chorwacji, gdzie znajdują się najdłuższe schody, tysiąc pięćdziesiąt dwa stopnie. Czy oni je pokonają? Nie wiem, ale wiem, że to nie są schody ruchome i na pewno będzie ciężko. W ostatnim materiale mówiłem o Juranowiczu, że zatrzyma Brazylię, Neymara, Viniciusa Juniora, Richarlisona i moje słowa się sprawdziły. I dzisiaj również się sprawdzą. Messi i spółka nie będzie miała łatwo. Czy pokonają Chorwację? Nie mam pojęcia. Poniżej dwóch i pół gola. Drugim spotkaniem półfinałowym na mundialu to pojedynek pomiędzy Francją a Maroko. I mimo że wiele osób radziłoby mi nadal nagrywać na schodach, to ja rozsiadłem się jak król w fotelu, bo jestem pewny zwycięstwa Francji. Mbappé i spółka rozmontuje tą fantastyczną obronę Maroka już w pierwszej połowie. Jedynka do przerwy i jedynka na koniec meczu. Moi mili, zapomniałbym o najważniejszym. Leo Messi o godzinie dwudziestej będzie chciał zaprosić całą defensywę Chorwacji do tańca, natomiast ja już teraz zapraszam Was do konkursu, którego partnerem jest PZBuk. Szczegóły akcji w linku w opisie filmu.